Cześć wszystkim, z tej strony Lotrus, a dzisiaj, tak trochę nietypowo, wracamy do konta z tak zwanego kupionego profilu, czyli Lotrus Podłoga. Mianowicie w ostatnim czasie stwierdziłem sobie, że chciałem trochę podmaksować sobie to konto. Dlatego już wam tutaj sobie wyświetlę. E, zacząłem sobie ogarniać tak, żeby chociażby ta pierwsza strona była wymaksowana. Dlatego na przykład w tym momencie robię teraz jeszcze Blaze Slayery. No, ale tematem dzisiejszego odcinka są Swen Slayery. Mianowicie z moim jakże cudownym setupem udało mi się je zone-tapować, o czym zaraz wam powiem. Na wstępie zapraszam jeszcze na serwer Discord SkyPixel, link macie w opisie. Największe polskie i aktywne, zaznaczamy, community w Polsce. Więc jeżeli grasz w Skyblocka, chciałbyś z kimś pogadać, no to chyba lepszego miejsca nie ma, tak mi się wydaje. No a więc jeżeli chodzi o wilki, to żeby móc je zone-tapować, trzeba zadać aż dwa miliony damage'a. I wiecie co? Patrzcie. Fajne, nie? <laughs> I dokładnie tak wyglądał mój gameplay, jeżeli chodzi o Wolf Slayera. Oczywiście mam max Dark Claymora. Mój Crimson jest bardzo śmieszny, tak, zdaję sobie z tego sprawę, jakiś Legion cztery, Legion trzy, a Perfect Gemstone. Jeszcze na helmecie były Perfect Gemstone, ale je wyjąłem do daggerów na Blazy, ale to nieistotne. No ale jak na taki setup, to wydaje mi się, że nawet fajny, fajny damage. E, tylko że jest jeden haczyk. Niestety, jeżeli chcecie one-tapować wilki, nie możecie używać Midas Axa, czy tam Daedalus Axa, jak to woli. E, bo jeżeli bym użył Daedalus Axa, to wam zaraz pokażę. Szczerze nawet nie wiem, jak mam nazywać te wszystkie serie, żebyście wiedzieli, jakie konto. Cyk. No i widzicie, zostaje mu siedemset czterdzieści jeden k H P, no ale też Magic Find jest większy. Jest dwieście pięćdziesiąt cztery Magic Finda, mimo że teraz nie ma żadnego, żadnego jakby tego majora ani ministra, który daje jakieś perki pod Magic Finda. Więc wydaje mi się, że ten M F jest nawet jako tako git. Tylko no właśnie, z siekierki. Ja też tutaj nie mam Chimery pięć, co jest trochę bolące. No więc jeżeli chodzi o lokalizację, to ja użyłem sobie huba. Oczywiście ta lokalizacja, co macie cave'a w parku, jest lepsza. Tylko że tam są co chwilę ludzie, a tutaj sobie chodzicie, używacie sobie raz hype'a, respi wam się mini-boss, zabijacie Dark Claymorem, zaczyna wam się automatycznie quest i lecicie sobie tak ciągle w kółko, więc jakby według mnie to jest bardziej przyjemne niż męczenie się z ludźmi, którzy wam zabiją wilki z każdej możliwej strony. Na przykład można teraz sobie iść tutaj, tutaj są trzy wilki, bla bla bla, tutaj też macie wilki. No i widzicie, sekunda roboty, już mam zrespionego bossa. Bardzo pomocny jest oczywiście Hound Pet, który daje nam jeden przecinek pięć razy więcej expa z wilków, więc to akurat jest bardzo przydatne. No i też jest dobrze mieć na przykład Crimsona, który ma weteran i equipmenty, które mają weteran. Tak, ja używam jakichś dungeonowych, jakichś tych No bo kurde nie mam tyle pieniędzy, żeby wszystko kupować. Więc no jest jak jest. No i w sumie chyba tyle, jeżeli chodzi o tak stricte wilki. A teraz wam pokażę, co mi się udało dropnąć, e, wbijając wilki dziewiątkę. Chciałem zaznaczyć, że ósemkę wbijałem na Atroxie bez Magic Finda, a od ósemki do dziewiątki wbijałem już z e, Atroxem, który ma, miał trzy perki, czyli dodatkowy Magic Find, to za każdego bossa miałem tak z trzysta M F-a. No więc proszę bardzo, storage. I tak to się prezentuje. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Overflux kapacitory. Szczerze? Powiem wam, że ja chciałem tylko wbić te wilki dziewiątkę, żeby mieć skill skończony, a tu zarobiłem sobie tak o sześćset M. Poza tym dużo wolf talizmanów, które trzeba przerobić na tą lepszą formę, żeby móc je sprzedać. Strasznie dużo egów. No z nich zawsze jakiś zarobek jest. Wiem, że to tylko czterysta pięćdziesiąt ka, no ale przynajmniej na przykład zrespienie bossów się zwróci. Poza tym jeszcze rybki, łącznie pięć rybek, bo mi się to wszystko nie zmieściło tutaj. I jeszcze dużo hamster wheelie. No cóż, jak mam być szczery, chciałem je przetrzymać, żeby je sprzedać drożej, jak już wiecie, minie trochę czasu po Atroxie. Ale za chwilę jest Jerry i na Jerrym znowu ludzie będą robić wilki, inne slayery, więc będzie trzeba strasznie długo czekać. Ale mi się tutaj w zasadzie nie spieszy. No więc jaki jest teraz plan na przyszłość? Cóż, odpowiedź jest bardzo prosta. Sprzedam sobie te Overflux kapacitory. Właśnie specjalnie czekałem na ten film. Jak je sprzedam, to ogarnę sobie w końcu S O S Flare. Ona daje fajne statystyki, jeżeli chodzi o combat. Może nie daje aż tyle regeneracji H P, co zwykły na przykład Overflux. Niemniej jednak bardzo mi się to przyda. No i właśnie cieszę się, że tym one-tapem, co kiedyś był taki bug na Hypixelu, wbiłem sobie przynajmniej tą siódemkę, bo dzięki temu mogę od razu używać S O S Flary. Więc jakby w planach jest zrobienie w przyszłości po prostu Blaze'a dziewiątkę. Ale nie ukrywam, że powinienem na przykład pograć sobie trochę kudry, bo mam Burning Crimsona. I equipmenty, tak szczerze, dobra, to nie są może equipmenty pod tego, ale moje equipmenty, <laughs> no niby tragedii nie ma, może poza tym Ghost Cloakiem, no ale jednak to nie są najlepsze equipmenty, jakie można sobie nałożyć. No i poza tym mam też tutaj te daggery, może je tak przeniosę. Mam już daggery przygotowane pod Blaze, więc oczekujcie, że za jakiś czas będę coś mówić o Blazach. No więc z mojej strony to byłoby tyle. Jeżeli chcecie wbić wilki, to zdecydowanie polecam huba, bo tutaj przynajmniej psycha nie siada. Polecam jakiegoś huntpeta. I nawet jeżeli musicie robić bossa z, z tą animacją, że on tam respi te małe wilki, to powiem wam, i tak tutaj jest taki komfort, że po prostu aż się chce robić te wilki. Tak, wiem, nie wiem co mnie naszło, że tak mówię, ale po prostu to było dla mnie nawet przyjemne.
I jakby ja to propsuję, bo nie musisz kupować Goldora, więc jakby możesz więcej kasy wydać w Necrona, czyli na przykład zamiast kupować Goldora możesz sobie Art of Peace'y wsadzić na e, tego Necrona i masz plus pięćdziesiąt H P. I no way, no way, overflux capacitor, no way. Y, Ta reakcja była jakkolwiek realna czy coś, bo tak szczerze mnie to troszkę buja.
Co? Co zrobiłeś? Nie.